Okej.
Humans.
New enemies.
Zero might be around here somewhere.
Ale są tu humans, ale są też Poisonous spider. This is a big spider that spits poison in addition to its normal melee attack. Rozumieć. Małpka zrozumieć. Ale to jest szpajda, więc on musi umrzeć. O, nawet do góry potrafi skurwysyn strzelać. Patrzcie go. Co za menda, no. A, i to wybucha. A, to tworzą się małe pajączki. Gdzie są ci ludzie? Umarli najpewniej. O. Też potrafię strzelać. Son of a bitch! O.
The altar again. What can I expect this time?
The altar. Że dostanę jakąś moc, nie wiem, podpalanie. O, the fuck. O wow, to mamy moc. Set enemies in front of you on fire, dealing damage. Increase, bla bla bla. To wezmę. Lubię fire. Change player ability. A nic innego nie mogę wziąć, więc...
What's going on?
Co jest?
Where am I?
This is your first trial. You'll learn how to use your new abilities. It's time to start.
O, kompasik.
Do you mean now?
Yes, right now.
To jest strasznie. What the fuck? The fuck? A, czyli mam im zrobić tyle damage'a, tak to... A, dobra. Czyli po... Wow, to ja muszę tak 10 razy zrobić? Popierdoliło was. O, lol. Jak to umarł. Aha, dobra, już wiem, jak to jest zrobione. Jak widzicie w lewym górnym rogu ekranu macie takie jakby punkty, które się napełniają. I jak to się napełni do tej pierwszej czaszki, to wtedy możecie podpalić przeciwnika. Ciekawy jestem, co będzie później, bo to najpewniej jak dwóch bym podpalił, a czy jakbym na dwie czaszunie poszedł, to wtedy podpalę... Chociaż na razie chyba... Nie, mogę. Spróbujmy wymaksować to jakoś. Fajna sprawa z tym według mnie. O, nie, jednak nie. O, oh, man, tak zmisować. Uuu, shit. A, jeszcze jeden tylko. Ale fajnie to zrobione jest. Podoba mi się. To trzeba przyznać, że to mi się bardzo podoba nawet.
That was awesome.
Awesome!
So the altars are sources of Strength. Cool!
Cool! It's very cool! Och, jak ja bym chciał tak bardzo spolszczenie do tego mieć. No ale nie ma, no i co zrobić, ludziska? Co zrobić, jak żyć w tym kraju? Nawet nie było namiastki spolszczenia. Wiecie co, nie chcę się iść po tamto, nie wiem. Jak na razie zauważam, że to mi nic nie daje. O kurwa.
These might be the corals. I didn't think those flowers were quite normal.
Koralsy.
I should use them to climb up here.
A będziemy się na kwiatkach wspinać. MMB. Dash, Shift to dash. Kurde. Dobra. Johnny. Tylko że tak. Nie to, suko. O, myślałem, że coś do mnie. Bo tutaj gdzieś musiałbym te kwiatki znaleźć, nie? A tu jest kwiatuszek. Tylko że tak. Muszę jakoś się ich złapać. MMB. MMB?
They seem to be alive. I hope it won't fall down.
The fuck? Wow, to jest trochę dziwne. Jakoś zbytnim fanem tego jak na razie nie jestem. Pff. Strasznie dziwne. Dobra, gdzie teraz mam iść? No, loknij, suko. O, ty głupia!
Wow.
No już powoli, ale trochę to będzie ciężko do ogarnięcia jak dla mnie. To głupi! O, dajesz, Gertrudo! Pięknie, udało się. Coś jeszcze? Nie. Okej.
This button might open that huge gate.
No, baton. Jasne, że wstali. O, tutaj brama. Swoją drogą, jeżeli macie jakieś pomysły co do tych moich serii, ogólnie piszcie w komentarzach. Jeżeli coś się wam podoba, coś się wam nie podoba, to oczywiście... A, tu leci taki Feniks z tego. Ej, to zajebiste to jest. Trzeba przyznać, że to jest świetne. Oj, pięknie podpali. Bo naprawdę, no jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły, czy nie wiem, coś po prostu jakoś to chcecie skomentować, to się nie krępujcie. Jak najbardziej możecie. I mi jest przyjemniej, i wam jest pewnie przyjemniej, jak mi skomentujecie.
The guild has been looking for treasure here for so long, but nobody's ever tried drawing a map.
<laughs>
I guess all of them had more important things to do, just like I do.
No, mogłem się tego spodziewać. O, tu jest, what the fuck. Patrzcie, bym ominął to. Diamond Ring. Aha, czyli magia na większą odległość, tak? Tak to mogę rozumieć. Jeszcze tak, co mogę wam powiedzieć, no, do tych łapek w górę. No, bardzo miło, jeżeli są te łapki. I naprawdę, jeżeli nawet to teraz oglądacie, to wejdźcie po prostu, zminimalizujcie. Kliknijcie na to, żeby nie mieć na pełnym ekranie i po prostu dajcie tę łapkę. Czemu wam by to miało poszkodzić jakoś?
Where are you all coming from? It's no wonder that the local civilization was doomed to death.
What the fuck? Wiecie, każda taka łapka to jest jednak taka wiadomość dla mnie, że o, ktoś to jednak ogląda i naprawdę to jest strasznie przyjemne. Swoją drogą te katanki wyglądają tak trochę mizernie. No ale cóż. Można to poradzić. To jest mniej więcej tak samo jak w God of Warze, wiecie. Idziecie po prostu i fale przeciwników na was spadają. Tylko zobaczymy później, no bo jednak musimy tutaj iść tego Zero uratować. Jego tag team znaczy jej, <laughs> o kurwa, jej tag team partnera, Gertruda się obraziłaby pewnie. Mam nadzieję, że to teraz nie będzie takie trudne z moim Ignite'em. No, czyżby to ich miał zabić? Praktycznie tak. OP gówno, ale podoba mi się. Lubię tego typu OP gówna. Przyjemne są OP gówna tego typu. Teraz, a teraz tutaj, o. O, ludzie. O kurwa, co to jest? Co to jest? <laughs> Czemu to ma rękę w gębie?
What's going on here? I wouldn't even be surprised if I ran into a group of tourists here. Anything seems possible right now.
What the fuck? To ich je. Biedni ludzie. He, biedni ludzie. Żałosne. Jeb w czachę. I jeb w czachę. Wystarczy, panowie, wystarczy strzelać im w głowę, oni giną od razu. No patrz, Johnny, no. Trochę byś się kurwa postarał. Cześć. Mogę z tobą porozmawiać? Nie mogę? I co, żadnej nagrody za to nie dostanę. Fuck you.
You look new to the island. You know, Bad timing.
Mamy skrzynkę.
Leave me alone, will you?
Okej. Kurwa! O!
There must be another way. They look like parasites. If I destroy them, I'll be able to use the corals to get to the other side.
Znaczy fajnie w to wpadli, tylko że to jest troszkę ciężko, jeżeli chodzi o ogarnianie tego. Bo jednak trzeba kliknąć na środkowy przycisk myszki. I nie puszczać go, bo jak go puścicie, to jest gówno. Co tu znajdziemy? Ruby Amulet. Aha, czyli możemy mieć po parę tych jakby amuletów. Aha, tutaj mamy rozpiskę skilli. Czy mamy tutaj tych nowych przeciwników? Nie, mamy człowieka za to. Dobra, już nie będę tego czytał. Tylko jak widzicie, tutaj nie ma limitu, jeżeli chodzi o
It might be a volcanic from the looks. I wonder what they found so special about the flying corals. I like them, though.
strzelanie. Chociaż zobaczmy. Nie, dobra, to jest łatwe.
Wow, there's something down there.
Tylko po prostu shift mi czasami też nie trybi, wiecie? I to jest też taki problem, że mi shift po prostu się spierdolił. Ale dlaczego, spytacie się, misiaki? Się tam mam wrócić? Po co tutaj? No zobaczymy. Dobra, dobra. Oczywiście, no gdyby ten shift... No niestety jakiś czas temu przypadkowo oblałem go kolą. <clears throat> Po prostu na klawiaturkę mi to biło. Ej, dobra, what the fuck? Co jest? No to kurwa! Gro! Gro! Nie rób tego! Nie rób tego! A zaraz mi oczywiście napisze shift, że... Gertrudo, proszę ciebie, co ty zrobiłaś? Hm? Co zrobiłaś? Hm?